Witam serdecznie Państwa, przyjaciół, znajomych, wszystkich bliskich Pani Magdaleny Karłowicz. E, dzisiaj mam zaszczyt otworzyć e, wernisaż wystawy Pani Magdaleny. Pewnie jak Państwo wiecie, Pani Magdalena jest e, bardzo znaną artystką. E, znamy wszyscy jej rzeźby i nie tylko.
Teraz i nie ma wystawy.
E, ukończyła... <laughs>
To jest żyjącą artystką.
Żyjącą artystką. Ukończyła Wydział Sztuk Pięknych w Toruniu, tak, dobrze mówię? Jej jakby specjalnością, umiłowaniem są rzeźby. Jednak u nas postanowiła wystawić swoje najnowsze prace, czyli grafiki. Pani Magdaleno, oddaję Panią e, publiczności, a ja zapraszam Państwa w międzyczasie na poczęstunek, przepraszam.
Dziękuję. Witam wszystkich serdecznie, bardzo mi miło Was widzieć. Wszystkie twarze. <laughs> Cieszę się, że jesteście. Um, no właśnie, tak jak pani Ania powiedziała, um, trochę właśnie tak mi pusto, bo nie, nie ma tu żadnej przy, przestrzennej pracy, więc rzadko mi się zdarza mieć taką wystawę, gdzie, gdzie tej rzeźby właśnie nie ma, bo ona jest głównym środkiem jakby mojej wypowiedzi. No i jest na wystawie właśnie grafika. Wszystkie prace powstały w tym i w zeszłym roku, także to takie świeżynki. No grafika mnie właśnie tak pochłonęła i tak się cieszę, że odkrywam jej nowe możliwości i się uczę tak naprawdę. I też dziękuję tu pracownikom biblioteki, że miałam możliwość zaprezentowania tych prac. A grafika właśnie daje inne możliwości, która, których nie daje rzeźba, czyli właśnie ma tę taką możliwość tej ilustracji i do opowiedzenia tego, co nie może, czego nie ma rzeźba. Więc, więc trochę tak na przykład tak jak ten cykl za mną, między niebem a ziemią, to był taki cykl, który był rzeźbiarski, ale no właśnie, ale tutaj grafika daje nowe możliwości i mogę go uzupełnić o, o coś takiego bardziej ilustracyjnego.
Są tu na tych ścianach są takie um, proste linoryty. One znowu odnoszą się do rysunków moich wcześniejszych, do, do, do pejzaży. No i tutaj na taki najmocniejszy akcent to, to są te portrety. Też taki trochę, trochę ekspresji więcej dają. No jeśli ktoś z Państwa ma jakieś pytania, to ja chętnie tam z boku opowiem o tych technikach. Te techniki są różne, właśnie jest linoryt, jest akwaforta, akwatinta, sucha igła, także jak ktoś by się chciał czegoś więcej dowiedzieć, to ja oczywiście opowiem. Zapraszam do oglądania, zapraszam na poczęstunek i dziękuję bardzo za obecność. Inspiracją jest jakby otoczenie, w którym przebywam, to, to co się tutaj dzieje. Jestem mieszkanką Dąbrówki, także że no tak, cały jakby ten teren znam, tak, tutaj mieszkam, tu pracuję, więc nie jest mi obcy. No i oczywiście tak, stanowi inspirację chociażby do pejzaży, które tutaj takich graficznych, które powstają, takich bardzo symbolicznych, zwykłych, jakiś w moim odbiorze. W czerwcu odbędzie się wystawa pracowni plastycznej, którą mam przyjemność prowadzić wraz z Lidią Wnuk. Pracownię jakby nadzoruje biblioteka i będziemy mogli właśnie tutaj w tej sali wystawić w czerwcu pracę dzieci, dlatego serdecznie zapraszamy, tak, wszystkich mieszkańców. Dzieci bardzo to przeżywają, już się bardzo cieszą na tą wystawę, bo w takiej sali no nie, nie, nie każdy może mieć, więc jest to wielkie wydarzenie. Pracownia działa od lutego, po feriach zaczęliśmy i jest to nowe jakby miejsce tutaj w Radzyminie, więc nadal zachęcamy, tak, do, do przyjścia, do odwiedzenia, do, do podjęcia nauki w jakiś sposób. Chociaż jest to, staramy się oczywiście, żeby to była wielka przyjemność i radość obcowania ze sztuką, odkrywania jej, a nie taka sucha nauka.
No a w takim tutaj foyer to jeszcze i nobilitacja dla młodzieży.
Ale oczywiście.
Może nie wiadomo, gdzieś do pokierują.
Oczywiście. Jak, jak najbardziej. Jak powiedziałam, że tu będziemy mieli wystawę, to jest po prostu wielkie poruszenie. Dzieci się już szykują, zapraszają babcie, rodziców, specjalnie pracę przygotowują, także bardzo przeżywają. Dziękuję.